Siemaneczko, tu Bielscy Bracia Koksy. Witamy się z wami, ja i mój brat, on za kamerą.
Siemano.
Dzisiaj luźny vlog, nie? Dzisiaj nic skomplikowanego. Odpoczywamy po Warszawce, fresh jestem. Wracamy do muleta. Tu trzeba trochę zapuścić włosy. Powiem wam tak, nigdy nie piję słodkiej kawy, nie? Bez mleka, bez cukru. Najgorszy, gorzka. Najgorsza się da, nie? Po prostu pijesz nie dla smaku, tylko dlatego, że po prostu była, tak?
Pobudzenia.
No co, dzisiaj plan. Dzisiaj luźny vlog. Nogi. Dzisiaj robimy nogi.
Jesteśmy. Robimy sobie obiadek pyszny. Ja zrobiłem w sumie, bo w ogóle w domu nie gotuję, bo nie umiem. I zaczynamy sobie jeść.
Na trzeci posiłek chyba, nie?
Trzeci posiłek w ciągu dnia teraz robimy.
Jak się nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma, tak?
Tak.
Zawsze dobre jest mięso mielone z makaronem. Byle jaki sos. Na sucho też można jeść, ostatnio jadłem przejebane.
Można, ale jednak prosiłbym eksperta o ocenę. Dobre? Mhm, bo mu zasmakowało.
Chyba zasmakowało.
Tak więc.
Do obiadka najlepsze jest nasze odcinki, tak? Właśnie leci premiera.
Premiera leci.
Po prostu lepiej wchodzi. No można nas pokazać.
Lepiej wchodzi przy naszych odcinkach oczywiście. Zajebiste.
Falling our love is high, falling for betrayal is
Właśnie jest pierwszy kryzys. Obawiam się, że masa może nie być wbita. Obawiam się tego. Natomiast nie poddaję się. Cały czas mi stawia kłody pod nogi. Mówi, że tego nie wbije. Dostał w pysk parę razy. Ale dalej tak mówi. Boję się.
Te maszyny są przepierdolone, nie? Znaczy maszyny. Robię trening nóg. Od 2 tygodni? Jakoś tak.
Niedziela to jest szmata. Dzień, w którym ludzie są bez ambicji, bez pomysłów w głowie.
Falling out of love is hard, falling for betrayal is worse. Broken trust and broken hearts. I know, I know. Thinking of you is that building faith on nothing was empty promises will wear. I know, I know, and now when I'm done, there's nothing to say. And if you're done with the person me, on your own, you can go ahead, tell me. Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is open. All my scars are open. Tell them what I hope was.
Kurwa mać. Ale ty nie udawaj, kurwa, że to boli w ogóle.
Stary. Wiem, czemu nóg nie robię tak długo.
No ja robię, więc tylko ty nie robisz. Tak?
Godzina 21:30.
Nie wiem, czy to dobrze robię, czy nie.
Napiszę w komentarzu.
Ale ogólnie pierwsza robię ćwiczenie. Teraz będą odcinki dwa razy w tygodniu się będziemy starali robić.
Dwa razy w tygodniu. Napisz, co ty myślisz. Dwa razy w tygodniu.
Jeden luźny vlog, drugi kontentowy, tak?
Drugi kontentowy. Możecie pisać pomysły w komentarzu, jeśli chcecie zobaczyć coś w naszym wydaniu.
Uwaga, uwaga. Bo my zamor się kończy, tak?
Kończy się, więc
Już zamawiamy, będziemy zamawiać nową. Na ten moment tylko ja pokazuję formę. Bo jestem taki na takiej lekkiej masie, nie jestem. Wracamy, mam 8,5 już na masie. Młody jeszcze nie pokazuję, bo on chce zostawić, chce was zaskoczyć, no.
zaskoczyć.
Dobra, ja się właśnie z wami żegnam. Młody musiał szybciej do domu iść. Nie wiem, no, co mu się tak chciało. Musiał szybciej do domu iść. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że na 1000 subskrypcji jest dziara wspólna z młodym. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji. Na głowie mam nasz, nie? Wspólny. Następny odcinek będzie w niedzielę.
Odcinek? W niedzielkę będziecie więc oglądać. Pamiętajcie, że na ważne jest, jak zostawisz łapeczkę, subika. To nam po prostu pomoże. Psychicznie, fizycznie.
Jest 24, a tu masz ile kalorii, chłopie?
Kurwa, która jest godzina? Mało, kurwa.
3400. I musisz to dobijać masą orzechową łyżkami.
Ja pier...
Zjedz dwie dzisiaj. Dawaj, <laughs> co zrobił stanowisko, popatrz. Woda do popicia.
Pełny jestem, kurwa, jak żyć.
Dawaj, jest to.
Ale to ja się zżygam, to jest lipa.
Dawaj.
Kurwa.
Jeszcze 3 miesiące. Całą. Połknij po prostu. Nie gryź tego. Dawaj drugą, drugą.
Nie umiem tego jest, kurwa.
Dawaj drugą jeszcze jedną. Popatrz, bo nagrywam to dla widzów wszystko.
Pa.
Ej.
Zabij się.
Chłopie, bo to trzeba rozprowadzić na cały dzień, tak?
Ale to jest ciężkie rzeczy.
Trzeba rano wstać wcześnie.
No tak, a nie teraz dobijać wieczorem 2000 kalorii. To wiesz to, że ja teraz wieczorem w godzinę 2 2500 kalorii muszę jeść.
Trzeba <laughs> sobie rano wstać o 8. Jakieś jajecznicę zrobić albo coś, nie? Potem znowu iść spać, znowu wstać. Takie podejście, wykąpany. <laughs> Chcę zjeść.
Wstawaj.
Dawaj.
Jazda, 3, 2,
Spójrz do kamery, jak to jest duże. To jest większa łyżka.
raz.
3, 4, hop. Oblicz całą. No co? Połknij od razu.
Chyba zrobię drugą, drugą, drugą. Jeszcze tam 5 gram zostało na tej łyżce. Co nie?
Jest wszystko.
No to oblicz to do końca.
Nie ma, kurwa, no zjadłem, zjadłem.
Co jest? Ja tego nie zaliczył, nie?
Jesteś pojebnięty.